Siemaneczko. <clears throat> Ja jestem Nayle i dzisiaj będę nagrywać Gothic 3. Nowa seria. Nowa. Właśnie, to chyba ma być wyłączone. <clears throat> A nie, to nie. To jednak nowa gra. Okej. Nowa gra. Rozpoczynamy <clears throat> nową grę. Nową grę. Poczekaj, tak? Poczekajcie. Coś się nie udało, bo nie wiem, jak pauzować grę. Ale to chyba nie będzie potrzebne. Wyciszę sobie po prostu mikrofon, jak będzie coś się działo. A więc my zaczynamy grę. Niech się zacznie. Ja już grałem w to, ale nie skończyłem całego, więc chciałem to pokazywać. Oczywiście. Już się włącza. Dobra. Ojej. Przepraszam was, bo coś się zjadało. Kuźne. No i teraz sobie poczekamy. O, ja nie mogę. Zjarał się cały ten, nie? Kurwa. No nie wiem. Włączaj się! O, jest, dobra. Okej. Tutaj już jesteśmy, nie pokazaliśmy pierwszego. Okej. Więc walczymy z ogrami, z orkami. <clears throat> Pójdziemy sobie bloka zrobimy. Ała. Trochę lagi, nie szkodzi, że są lagi. Bijemy orków.
Zwiadowca zginięty, teraz zabijemy sobie Herszta. Niech będzie. Herszt. Giniesz teraz, się nie pozbierasz teraz. Zginąłeś. Biorę od ciebie mapę, trochę kasy, ale na razie trzeba walczyć. Właśnie tak. Z łuku sobie walniemy kogoś. Aj, nie trafiłem. Znów nie trafiłem. Aj. Dobra, trafiłem. Trafimy sobie zwiadowcę jednak. Ech. Zabiliśmy z łuku. Dobra, teraz bierzemy miecz i do boju <clears throat> zabić wojownika.
No, już po tobie.
Dobra, pójdziemy sobie jeszcze na tył osiedla, żeby pozabijać trochę tych głupich orków. Czyli zwiadowcę, tutaj jest wojownik. Trochę dużo ich trochę jest, ale trzeba ich pozabijać. Taki jest cel gry. Trzeba zabić wszystkich orków, trzeba wyzwolić ziemię Myrtany, Varantu i Narmaru z orków. Ja to zaraz zginę. Auć. Idźcie sobie. Ła. Nie. Chycaj. Chycaj. Chycaj bezy. Chycaj. Chycaj bezy. Wypij sobie coś.
I słuchaj.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Nie przykładałbym do tego wagi. Twoja kolej. Już ja ci pokażę. Właśnie tak.
Dobra, już jesteśmy. Oj.
Hej, spuściłem mu niezłe lanie.
Coś się zacięło. Idziemy dalej do orków. Auć. O ja.
I tak jest.
Jest. Wyzwoliliśmy właśnie ten, jak to się nazywało?
Ani kroku dalej.
Już wam mówię, jak to się nazywało.
Ta, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Idziemy go tamten. Wyzwoliliśmy tego. Kate, nie Kate, tylko... Nie. Kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. Zaraz, zaraz sprawdzimy.
M, mapa świata.
Wiem,
To się nazywało Ardea. Wyzwoliliśmy Ardeję i teraz pozbieramy sobie wszystko, co się da.
lepiej uważaj, co mówisz.
Pójdziemy do buntowników i będziemy kończyć odcinek. Bo to nie...
Gorzej już być nie może.
No. Gorzej być już nie może, to prawda.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Ja też nie wierzę. Dobra. Sobie pójdziemy tutaj kruszpach.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Pozbierać tutaj wszystko, żeby mieć później kasę.
Nie lubię Nie.
Dobra. Ale przepraszam, <laughs> bo ja już to słyszałem i się przyzwyczaiłem do tego. Do przebijania. Sorry, teraz już nie będę przebijał. Prawda, sorry. Do Ardei.
Co zrobi? Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek.
Hamler.
Musisz się udać do Reddock.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co z tobą nie tak? Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni? Xardas jest przywódcą orków. Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia. Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Co jest w Reddock?
Obóz buntowników to w samym środku lasu. Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego miejsca. Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników. Sami nie mamy najmniejszych szans, a teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Dobra. Hamler powiedział, żebyśmy poszli do buntowników do Reddock i
Tak wiele ci zawdzięczamy.
tam mieliśmy się spotkać z przywódcą buntowników akurat w Reddock. I mamy tam z nim pogadać, żeby przyszli wojownicy tutaj do Ardei, bo tak to orkowie z nich tutaj przyjdą. I no, i będzie tak samo. I sorry, że wam nie pokazałem pierwszej części, ale mi się coś zacięło i no, wiecie. Chciałem to pokazać, chciałem bardzo. Super sobie otworzymy. To jest wszystko. Sobie tutaj, wszystko sobie tutaj weźmiemy, albo nie, lepiej nie, nie chce mi się brać wszystkiego. Ja sobie pójdę po prostu pozbierać tylko te krusz agaszy i te miecze, krusz warok, właśnie krusz agasz. Złoto sobie pozbieram i pójdę dalej, bo się nie opłaca. Tak, nie opłaca się. Tutaj więcej siedzieć mi się w ogóle nie chce tutaj siedzieć. Krusz warok, chleba daj. Zardzewiały miecz dwuręczny, krusz agasz, krusz warok. I myślę, że możemy iść. A jeszcze tu zwiadowca zardzewiały miecz.
Oswobodzona Ardea.
Żartujesz sobie?
Dobra, to pójdziemy sobie pogadać z Gornem.
Jak za starych czasów, co? Ci orkowie nie byli tacy twardzi.
Tak.
Pewnie zdarzają się twardsi. Co z Lesterem? Chyba miał sprowadzić posiłki. Do zobaczenia.
Pójdziemy jeszcze do Lestera i będziemy kończyć ten odcinek, bo ja nie chcę robić takich mocnych odcinków długich.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Ścierwojada tutaj mamy, zabijemy sobie. Zabiliśmy ścierwojada. Pójdziemy sobie teraz do Lestera. Tutaj jest Lester. Jest Lester. Z kim on tutaj jest? Z Rybakiem.
Złe wieści! Nie będzie posiłku!
Widzę. Co się stało?
Idź szukać statku! Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
No i właśnie nam zabrali piraci statek. Teraz dlatego nie możemy odpłynąć na naszą wyspę.
Co z naszym wyposażeniem?
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
No i teraz musimy sobie iść do Diego, pogadać i na tym się skończy odcinek. Następny będzie jutro, mam nadzieję. No biegaj. Bezi, biegaj. Nie mógł. Że tam jest właśnie bariera, tam mieszka król Rhobar. No i właśnie, kurde, nie pokazałem wam początku. I to jest bardzo źle. I wy nie wiecie, o co chodzi. Dobra, mieliśmy pogadać z Diego.
Co tam?
Piraci.
Te draki.
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później. Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki problem?
Porozmawiaj ze starszym wioski. <laughs>
Co tu się...
Najwyraźniej orkowie wygrali, a teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi.
I co
Najpierw jeden nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
Jasne, czemu nie?
Chyba powinieneś się zająć Xardasem.
Poczekam i popatrzę.
Po prostu
Skąd wy...
Wiesz jak, bierz co tylko zdołasz.
przestań
I nie po... A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany, na pewno zdobędziemy od nich dobry ekwipunek.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Znasz mnie? Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja.
Jasne, czemu nie?
Teraz Myrtana to terytorium orków, co nie znaczy, że będę się im podlizywał.
Hej, co chcesz usłyszeć? To wciąż ta sama historia.
Wyruszę na pół... Możesz wyruszyć z Gorny.
Dobra, i na tym się kończy właśnie odcinek.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nie będziemy już dalej iść, później sobie zagramy dalej.
Ta, pewnie.
Więc ja sobie skończę odcinek, trzymajcie się, cześć, bo i tak długo będzie mi się przesyłało.
To się z tobą gadało.